Finałowy mecz o Puchar Polski odbył się w środę dziewiętnastego czerwca na stadionie L K S w Łodzi. Obejrzało go z trybun niespełna tysiąc kibiców. Nie zawiedli się poziomem, bo mecz był atrakcyjnym widowiskiem. Padło siedem goli i do samego końca nie było wiadomo, kto wygra. Ostatecznie zwyciężył Medyk Konin, który pokonał Czarny Sosnowiec cztery do trzech. Medyk Konin zdobył ostatni Puchar Polski dla ubogich. Za rok piłkarki będą o wiele więcej zarabiać. Czarny Sosnowiec to jeden z bardziej utytułowanych klubów piłki kobiecej, ponieważ Puchar Polski Kobiet zdobywały już jedenaście razy, Mistrzostwo Polski dwanaście i Mistrzostwo Polski w futsalu dwanaście razy. Koniński klub okazał się rewelacją tego sezonu. Nie miał w swoim składzie wielkich gwiazd, bo te wyjechały za chlebem za granicę i nie były typowane do roli faworyta. A mimo to po roku przerwy odzyskał Puchar Polski. Zaś mistrzostwo przegrał dopiero w ostatniej kolejce ze znacznie bogatszym i naszpikowanym reprezentantkami polskimi Górnikiem Łęczna. Triumf w rozgrywkach pucharowych, oprócz dziewiątego trofeum w gablocie i prestiżu, nie przyniósł jednak konińskiemu klubowi wielkich pieniędzy. Zdobywca Pucharu Polski otrzymał bowiem trzydzieści pięć tysięcy złotych, a drugi zespół finału Pucharu Polski dostał dwadzieścia tysięcy złotych. To nawet biorąc pod uwagę skromne realia futbolu kobiecego w naszym kraju, żenująco małe pieniądze. Wysokość nagrody dla najlepszej zawodniczki Pucharu Polski to tylko pięćset złotych od firmy Ergol i może starczyć jedynie na przysłowiowe waciki. Ale to się zmieni, bo od przyszłego sezonu Polski Związek Piłki Nożnej wprowadza reformę rozgrywek kobiecych, która będzie wiązała się ze znacznie większymi premiami. Mistrz Polski w przyszłym sezonie otrzyma od P Z P N dwieście tysięcy złotych, zaś zdobywca Pucharu Polski aż czterysta tysięcy złotych. Dla takiego klubu jak Medyk Konin, który nie jest sekcją żeńską, przy wielkim klubie męskim to fortuna. Medyk utrzymuje się w zasadzie z dotacji miejskich. Na rok dwa tysiące dziewiętnasty otrzymał z magistratu pięćset sześćdziesiąt tysięcy złotych. Łatwo wyliczyć, że dzięki nowym premiom będzie mógł podwoić swój kapitał. Budżety żeńskich klubów w Polsce na razie nie przekraczają miliona złotych, a żeby walczyć o medale i udział w Lidze Mistrzyń wystarczy pół miliona złotych. A to nie wszystkie benefity do zdobycia, bo oprócz pieniędzy za sukcesy federacja będzie też płaciła klubom między innymi za samo uczestnictwo w rozgrywkach ligowych oraz dostarczanie piłkarek do reprezentacji narodowych. W sumie w ciągu pięciu lat P Z P N wyda na reformę trzydzieści milionów złotych. Te zmiany mają bardziej promować piłkę kobiecą, co widoczne jest na całym świecie. Żeńskie drużyny przy potężnych męskich klubach w Europie wyrastają niczym grzyby po deszczu. W Anglii rywalizują Arsenal, Chelsea, Manchester City i United. W Hiszpanii F C Barcelona, Atletico Madryt, Valencia, Sevilla.
We Włoszech Juventus, A C Milan, Fiorentina, A S Roma, Inter Mediolan. We Francji, gdzie toczy się tegoroczny mundial, tylko dwa kluby z męskiej ekstraklasy nie mają sekcji kobiecej. Gratulacje dla Medyka Konin za zdobycie Pucharu Polski i oby faktycznie w przyszłym sezonie kluby piłki kobiecej zostały dofinansowane w odpowiedni sposób, aby to widowisko mogło oglądać jeszcze więcej sympatyków tej dyscypliny.